Hej, cześć, siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. I dzisiaj widzimy się w modyfikacji przeciwko Stickmanowi. I jeżeli jeszcze nie kojarzycie, jest to Stickman właśnie z animacji z kanału JZBoya. Jeżeli nie kojarzycie tej osoby, czy też tego youtubera właśnie, który robi animację, w którym pojawia się takowy Stickman i też różne inne, no to oczywiście link do jego kanału będziecie mieli w opisie, jak i oczywiście link do tej modyfikacji. Na dodatek koderką, która tworzyła tą, która była też przy tworzeniu właśnie tego moda, była nasza koleżanka właśnie programistka Taeyai, jeżeli tak dobrze do niej, ja ją tak właśnie nazywałem, z moda versus programistka, który też pojawił się już na moim kanale. Więc co? Przechodzimy dzisiaj do modyfikacji. Modyfikacja wyszła wczoraj, miałem ją już wczoraj nagrać, ale trochę mi nie wyszło, więc nagrywam ją dla was dzień po tym, jak się już pojawiła. No więc co, przechodzimy już do samej gry, koniec tego wstępu, który trwał prawie minutę. I lecimy już z modyfikacją. Mamy story mode'a, mamy też podobno tutaj cutscenki. Nie wiem, czy są dialogi, wiem, że są na pewno śmieszne animacje i są jakieś cutscenki, więc co? Przejdźmy od razu do story mode'a i zobaczmy, co nas tutaj czeka. Ty, ja mam właśnie stworzoną myszkę w grze i mam pulpit z tym. No to idę oglądać YouTube'a, nie żartowałem. Klikamy chyba w play, jeżeli dobrze rozumiem. Widzieliście, to było stworzone na podstawie, że jakbyśmy odpalali film na YouTubie. Jo. Dobra, mamy Stickmana. Pracującego w jakimś podziemnym chyba laboratorium? Czy czymś? Otwieramy drzwi. Wychodzimy z piwnicy. <gasps> Światło. O, to my! Aż mi grę skraszowało z tego, co tu się wydarzyło. Dobra, już jesteśmy. Wow, wow. Dobra, szybko, na spokojnie. No to. Let's go. Stickman? A chłopcy poszedł po <laughs> Czy on naprawdę? No on poszedł po playback. <laughs> O Boże, nie! Chłop mnie nagrywa i puszcza to samo. <laughs> Spójrzcie na twarz boyfrienda i girlfriend, coś na niego patrzą. <laughs> Ej, dobra, już mi się to... <laughs> Ten boyfriend. Ej, dobra, to mi się podoba. Let's go. <laughs> Chłop na pianinie zaczął grę. Bro. Zobaczcie tego wkurzonego boyfrienda. Czy on? Bro. No przestań bawić się głośnikiem. O. <laughs> Nie mogę. Dobra, ten mod będzie świetny, już mi się podoba. Dobrze, Girlfriend. No nie, ale głośniki nam rozwalił. Bierz mikrofon i śpiewaj. Let's go, Stickwin. Ja go akurat znam, bo ja oglądałem masę animacji JZBoya, mogę wam powiedzieć, że to jest świetna, jeżeli chodzi o jego animacje, to po prostu świetne, a taką bekę można przy nich cisnąć, że każdemu polecam sobie wejść też i zobaczyć. Masakra. Ale widzę, że strasznie crashuje gierkę po przejściu kolejnych scenek. Okej. Tu już jest trochę głośniej, trzeba trochę przyciszyć. Let's go. Wow! Ej, no... Co jest? Chłop przywalił mikrofonem i nagle kurde... No, czy ty możesz? Chłop mnie bije mikrofonem. Ha! Złapałem. Teraz rzucają sobie mikrofon. <laughs> Ej! <laughs> Ile ty masz tych mikrofonów? Bro! Ta dziewczyna, która teraz siedzi już na stole, bo jej głośniki rozwywalił. Jo. Ej, dobra, podoba mi się ta animacja. Co jest? <laughs> Bro. Nie, dobra, ta modyfikacja mi się podoba. Ciężko jest cokolwiek tu powiedzieć, bo to się samo za siebie robi. Wow! Udało się. No to teraz znowu zrobisz Stickman. O, tam mamy zdjęcia chyba z animacji. Boyfriend zadowolony. No, Stickman się wkurzył. Czy teraz w końcu będziemy śpiewać na poważnie? <laughs> O, nie mogę z tego moda. Jest prześwietny, jo. Wiecie, nie potrzeba dialogów w modzie, kiedy masz takie świetne cutscenki. O! Okej. Okej. W końcu jakaś poważna bitwa. A nie, ja to kliknąłem źle. Dobra. Chyba koniec tej zabawy i czas na prawdziwe śpiewanie. Czy ja coś mówiłem? Okej. Ej, ale podoba mi się ten beat. Jak fajny. Let's go.
A strzałek tutaj widzę. Widzę, strzałek mu nie brakuje, jeżeli chodzi o klikanie. Let's go. Tutaj trochę przyspamiłem. Let's go, Stickman. Let's go. O. Dobra, te gdzie jest tych taka masowa, ciężko jest przeklikać mi. O, znowu. Okej, 75 accuracy, 17 combo breaków. I Stickman się wkurzył, wywalił mikrofon i sobie poszedł. <laughs> TN. Yo. <laughs> O jest, Taeyai. Taeyai. Właśnie ona była w tym, tutaj właśnie koderką w tym modzie. Yo, thanks for playing. Świetna modyfikacja. Co prawda... O. Już myślałem, że coś jeszcze jest, ale dobra, sprawdźmy jeszcze freeplay, bo może jeszcze jakaś piosenka na freeplayu się kryje. O, zobaczcie. Trzecie. To jest tutorial. Jest jeszcze boombox. Tego nie było, więc zagrajmy jeszcze to w takim razie. Ale wydaje mi się, że to naprawdę krótka modyfikacja w takim razie, jeżeli mamy tylko tyle piosenek. Tak, tego nie graliśmy. Na ten znowu, na tym... Bro. No ale w tamtej trzeciej piosence już nie poszło mi tak dobrze. Widzieliście ile tam był strzałek, ale tam fajne combo można walnąć, tylko trzeba wiedzieć, jak je kliknąć dobrze. Ale na pierwszy raz tak nie było tak źle, chociaż szkoda, że nie udało mi się 90 accuracy zrobić. Ale muszę przyznać, modyfikacja świetna. Let's go. Let's go. Woo! Ja tutaj się przyjemnie klika. I ten playboy. Nie, ale każdemu polecam sobie zagrać w modyfikację, jeżeli ktoś na przykład jeszcze nie grał. Bo świetna modyfikacja. I możecie też powiedzieć, która piosenka wam się najbardziej podobała w takim razie. <laughs> Ale muszę przyznać, że animacje, które były tu zrobione w trakcie, były świetne. Let's go, Stickman.
Da, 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 da. No i zero combo breaków. Perfekcyjnie. No 5 badów niestety siadło. Okej, główny wątek z modyfikacji versus Stickman mamy już za sobą, ale okazało się właśnie przed chwilą, sobie to ogarnąłem, po tym jak już nagrałem główną część, tak w sumie już myślałem, że to koniec, a jednak też się dowiedziałem tak samo jak wy w tym momencie, że to jeszcze nie jest koniec, ponieważ mamy jeszcze tu jedną ukrytą piosenkę. I jak sami widzicie, jesteśmy tutaj w tym menu, w którym odpaliliśmy grę, ogólnie tutaj w lewym dolnym rogu zauważyłem, że to jest właśnie z JZBoya kanału, no w końcu pasuje, że to wszystko tutaj po boku też możemy kliknąć. Jak sobie zobaczymy, możemy tutaj na przykład odpalić sobie jakiś filmik tutaj ogólnie z YouTube'a. W momencie jak sobie to klikniecie, to wam się normalnie odpali w waszej przeglądarce na komputerze jeden z tych filmików. Ale jeżeli wybierzemy dokładnie konkretny film, czyli tutaj mamy napisane The Wrath Soul Chapter 1, jeden z filmów na kanale JZBoya, no to w tym momencie ten film odpala nam się w grze. I my możemy sobie w ten film zagrać jako właśnie w modyfikację, a dokładniej piosenkę, która jest ukryta w tej modyfikacji. I zauważyłem to właśnie, jak przeglądałem pliki, ale nie wiedziałem, czy to było już dodane, czy nie. Okazuje się, że jednak jest. I mamy naszą tutaj właśnie koleżankę. Ale wydaje mi się, że jest trochę za głośno, więc ją ciutkę przyciszymy. Da, du, da, di, da. Ogólnie to ja już jestem po tym, jak zrobiłem miniaturkę i będę musiał pewno mały rework na niej zrobić. Bo właśnie jak przeglądałem sobie pliki, z których brałem oczywiście postacie, no to właśnie zauważyłem jakąś Daisy, tak się właśnie nazywa ona, czy tam Dizzy. I to właśnie się zdziwiłem, że tej postaci w ogóle w tej modyfikacji nigdzie nie było. Po czym nagle się okazuje, że jednak jest możliwość zagrania przeciwko niej, tylko właśnie trzeba było, no, trochę się tutaj przyjrzeć właśnie a propos tego, co mieliśmy na głównej stronie po wejściu w Story Mode'a. No ale mamy tutaj naszą właśnie Daisy. To jest piosenka Wrath Soul, więc wydaje mi się, że za chwilę może stać się coś naprawdę ciekawego, ponieważ jak widziałem jej postać, to nie wyglądała ona tak słodko. Tam się nie przyglądałem za bardzo, bo widziałem tylko kilka właśnie jej tam stronek z jej właśnie jakby tu modelem. Ale fajna taka piosenka, taka na chillku. I nawet podobno z tego, co widziałem, jest jeszcze jakiś secret ending a propos tego, że już mamy sekretną piosenkę, no to mamy też sekretne zakończenie. Więc zobaczymy. Ogólnie jesteśmy w tym miejscu, w którym był Stickman na początku samego story mode'a, czyli właśnie w tym jakimś laboratorium.
Bo widzimy w końcu te drzwi, którymi wcześniej wyszedł. Okej, zrobiło się ciemno. Kto zgasił światła? Stickman! Co jest? Jezu, gra mi się zacięła! Wow! Wow, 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 wow. Przepraszam, co? Wow, młoda! Co jest? Jakiś demon mode się włączył. Wow, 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 wow. Spokojnie. Jezu, nie włapałem na początku, co się dzieje. Ogień się pali, co jest? Dobra, musimy na poważnie do tego podejść. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Wow. Aż gra nie wyrabia. Ona chyba HP jeszcze zabiera z tego, co widzę. Tak, ona nam zabiera jeszcze HP, bo jakimś laserem w nas strzela, czymś takim. Jakieś slashe w nas robi, co jest? Let's go! Jezu, jeszcze nowa mechanika! Skup się, Korner. Wow, nie spodziewałem się czegoś takiego. Let's go! O, się teraz kurzyła. OMG! Let's go! OMG! Chill! Wow! Co jest? Ona jest w połowie robotem? Wzięście... Lili. Co? Co? Co do... Jakiś... Co się dzieje na moim ekranie w tym momencie? Co to za jakiś diament, jakieś oczy? Rough Soul. Part 3. Czy to jest zapowiedź kolejnej animacji? <laughs> Czy to jest zapowiedź kolejnego odcinka JZ Bias w Wrath Soul? Bo ja wiem, że to jest ogólnie jego seria na kanale i były chyba dwa party. Jo. Dobra, no to w takim razie mamy to za sobą. I w sumie już wcześniej zakończyłem odcinek, więc może skoro już jestem po tym, to żeby nie było, że jakby tam będę nieświadomy tego, co się przed chwilą stało, to pożegnam się z wami teraz. Więc co? Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek z Stickmana w Friday Night Funkin' wam się spodobał. Oczywiście zachęcam do tego, żebyście sobie sami też zagrali w tą modyfikację. Link do moda jak zawsze macie w opisie. No i tak samo macie linki do kanałów oczywiście JZBoya, jak i do Taeyai. I znowu źle powiedziałem jej nick, bo ona inaczej się nazywa trochę na YouTubie.
Ale link do obu ich kanałów macie także w opisie, więc możecie do nich wbić i także zostawić im subskrypcję za bardzo dobrą robotę, jeżeli chodzi o wykonanie tej modyfikacji. No i oczywiście wielkie podziękowania dla wszystkich innych osób, które pracowały przy modyfikacji. W sumie jeszcze zanim tutaj się z wami pożegnam, to już tak kompletnie, to może jeszcze byśmy zobaczyli, czy mogę wejść sobie po prostu w kredyty i wam pokazać właśnie osoby, które pracowały przy modzie. Tak, macie pokazane. JZBoy, Kal, Taeyai, o właśnie, Taeyai. Nie wiem, jak to dokładnie wypowiedzieć, ale to jest nasza tutaj właśnie takie Pitagorat, Mami, Pipo, Tomix, Raleblin, DJ i to chyba wszystkie. <laughs> Click to see cool people. No i tutaj właśnie te osoby pracowały nad tą modyfikacją, więc co? Dziękuję wam za oglądanie, ja byłem Korner i widzimy się już w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. To by było na tyle i cześć!